Poznajcie Stuu, domniemanego P D F-a. Chłopak, jak i ogólnie całe środowisko YouTube'a, pisał z fankami, podziwiały go za granie w grę. Niektóre fanki były, jak się okazało, poniżej wieku przyzwolenia, czyli poniżej piętnastego roku życia. A Stuu, jak się chłopak nazywał, bo miał ksywkę, pisał, co by z nimi nie zrobił i jak zboczone miał sny. Ogólnie lud jest zbulwersowany, obok niego wystąpiła jeszcze grupa innych youtuberów typu Gargamel, Boxdel i tego typu. No, ale żaden z nich nie zebrał bezpośrednio zarzutów od podsekretarza w ministerstwie na tydzień przed wyborami, tak jak rzeczony tutaj Stuu. No i jednym słowem, zastępczy P D F Polski w zastępstwie za księży i innych dewiantów i zastępczy dewiant za no ogólnie środowisko młodego, bądź już nie aż tak młodego YouTube'a.
Troszeczkę to z mojego powodu, ja bardzo ciężko buduję relacje z ludźmi, jestem bardzo zamknięty, byłem, nie wiem, męczony w szkole, byłem, no po prostu nie, nie, nie nauczyłem się budować relacji z ludźmi i
No, ile lat różnicy między, między nami jest um, osiem, osiem lat.
Osiem.
No. osiem lat. Ale w tym wieku teraz to już tak jakby, jak dla mnie,
Zacierają się te takie różnice, że nie ma, nie ma prawie.
no, tak jakby już, no ja nie czuję, jak spędzam z tobą czas, to czuję się normalnie.
No bo chłopcy wolniej dojrzewają i ty jesteś, e, ty masz trzynaście lat, tak.
Umysłowo. <laughs>
Tymczasem Wardęga z Konopskim monetyzują publiczny lincz, z tego ten pierwszy jeszcze przed aktem oskarżenia, zbierając milionową widownię.
Właśnie, taki z powrotem, on się otwierał pod koniec, bo jest jedna dziewczyna, która ma jeszcze
Takie tematy należy nagłaśniać, ale w celu znalezienia rozwiązań, a nie znalezienia zasięgów.
która może rozbić całą tą szajkę.
Należy w odpowiednim czasie je zgłaszać organom, ale panowie uwzięli się głównie na jednego faceta, który lata temu zniknął z sieci, do tego najprawdopodobniej leczy się psychiatrycznie w Wielkiej Brytanii, z pominięciem całej reszty wybitnych postaci.
Problem polega na tym, że ta szajka o tym wie i oni się starają to odblokować. Yy, liczyliśmy na to, że jak ja wypuszczę pierwszy film, zobaczą, że, że bo się stało tak, że jak wypuścili ten wywiad z Olem,
Domniemam, że ten facet był bardziej zaburzony, niedojrzały emocjonalnie i psychicznie niż zwyrodniały. No, co oczywiście w żaden sposób go nie usprawiedliwia.
to i te dziewczyny nabiorą odwagi. I ta dziewczyna już chciała się podzielić swoją historią, ale jeszcze się pod koniec wycofała.
Nie rozumiem, skąd takie naciski na dziewczyny ze strony panów.
Że ona się nagle, nagle już chciała mówić, ale znowu zmieniła zdanie.
No, czyn niezgodny z przepisami prawa ze strony Stuu czy faceta ze świata freak fightu, y, Buxtona, y, ale że nikt nie zwrócił dziewczynom uwagi, że nie powinny pisać ze starszym kolegą, że gro-, bo grozi mu odpowiedzialność karna, że świadome swojej seksualności dopiero będą w dzień swoich piętnastych urodzin, a do tego czasu nie mają prawa kontaktować się ze starszymi kolegami.
Trauma i tak dalej. Jedyny moment, kiedy można to. Dlatego fajnie.
Nie wiem, że, no, że powinny porozmawiać z księdzem, że Pan Jezus patrzy na ich zboczone wiadomości, pójdą do piekła, jak nie przestaną, a kolega za kratki. No, wypadałoby, żeby starsi jednak się zainteresowali tymi dziewczynami. Czekano na odkrycie przestępstw, gwałtów, o których wspominano, rozbicia grup zorganizowanych, no i złożenia zawiadomień. A dowiadujemy się, że banda niedojrzałych smarkaczy pisała ze sobą i wyrażała chęć w D M-ach, by się ze sobą gruchać. No, okej, nie napawa to optymizmem, ale naprawdę to jest maks?
W przypadku Stuu chodzi o łaskotanie pod kołdrą podczas gry w Simsy i namiętne pocałunki z aktualnie oburzoną dziewczyną, która nie była świadoma tego, co robiła dziesięć lat temu. No i oczywiście brzydkie es em esy. No, w materiałach nikt nie podnosi tematu gwałtów, choć możliwe, że warto jest się całemu środowisku przyjrzeć dokładniej. Oczywiście panowie nie powinni pisać do dziewczyn, natomiast myślę, że w polskiej przestrzeni medialnej, YouTube'owej nie jest to maks obrzydliwości. Dziewczynki padają ofiarą niewłaściwych wiadomości, konwersacji, w których wymianie aktywnie uczestniczą, a szkoła nie daje im tej edukacji. Więc przy kim miały się edukować? Przy youtuberze, który umawiał się do prostytutki z babcią?
Halo, cześć, z boczuchu.
Z babcią?
No, my lubimy się zabawić z babeczką. Z babunią.
Wow!
Mamy takie, wiesz, swoje tutaj ukryte perwersje i wiesz, my po prostu mamy takie zainteresowania, lubimy jeździć na prostytuty.
Na prostytuty?
Ej, halo, słyszy, słyszycie mnie, dziewczyny? Wnuczek się kurwa zawstydził, mówi, że się wstydzi jechać.
No zapraszam!
Ale ja wam mówię, to jest taki wariat, że wy kurwa pomdlejecie.
No ale dobra, słuchajcie, no ja proponuję też, żeby było sprawiedliwie, przyjrzeć się jeszcze dziewczynkom, dziewczętom, choć w przypadku tych tutaj raczej ciężko będzie mówić o braku świadomości. No ale zobaczmy.
Naszego nieszczęsnego filmiku, gdzie była polerowana patelnia. I co Nikita robi z Kasią na tych filmikach? No przede wszystkim się całują, są ze sobą intymne, uprawiają ze sobą miłość, biorą razem kąpiel i robią jakieś głupoty pod wpływem alkoholu. I wydaje mi się, widzowie, że ja tę zagadkę rozwiązałem, bo w niektórych tych nagraniach nasze agentki zapraszają różnych chłopaków na seks. W trójkę. Na trójkąt. Przykre jest to, że w dzisiejszych czasach jest o wiele więcej takich dziewczyn, które losowo każdemu, kto się nawinie, rozchylają nogi i we dwóch plantowali Nikitę.
Te twoje relacje, czy to ze Stuu, czy z kamerzystą, to jednak nie było gdzieś tam z tyłu głowy u ciebie, że nie, nie patrzyłaś na nie trochę przez pryzmat tego, że to jest dla ciebie szansa na wybicie?
Nie, absolutnie nie.
A było spoko z tym piłkarzem, bo on jest strasznie głupi. No, jakbyś była moją żoną i w ogóle czaisz to, przecież ja bym nie musiała nic robić. Ja mam teraz plan B i mój plan B jest taki, że do mnie wypisuje strasznie Stuu. A kurwa Stuu to jeszcze więcej zarabia niż ten piłkarz jebany. Ej, no bo serio, ja ostatnio płakałam przez to, że ja muszę iść do szkoły i w ogóle i pewnie i tak nawet jak zostanę tym architektem, to i tak nie będę jakoś super dużo zarabiać. I jeszcze bym musiała ciężko bardzo pracować i się uczyć. No, ale jakiś Stuu <laughs> mnie kurwa wypromował i bym zarabiała na jakimś Instagramie czy czymś takim.
Tymczasem poprosimy o zabranie głosu prezesa Rady Ministrów, pana Mateusza Morawieckiego.
闭上眼，
Musimy wszyscy, na czele z państwem polskim, zapobiegać tego typu zachowaniom. To, co się dzieje na internetowych czatach, jest chronione przez prawo prywatności. Nie wszyscy naokoło mogą wiedzieć, że ktoś z dzieci, z młodych ludzi jest akurat w danym momencie krzywdzony.
Z tego względu dziewczyna z możliwymi poważnymi problemami psychicznymi, informująca o próbach samobójczych, mogła nie zostać usłyszana. Krzyczała w niebogłosy, może w niewłaściwym języku.
Nie, nie wiem, jak można zrobić krzywdę dziecku.
Sukanek wysuwa oskarżenia wobec stuu, w którym była zakochana. Zarzuca mu doprowadzenie do innej czynności seksualnej na nieletniej, milcząc przy tym przez lata, nie ze strachu, a z niezdrowej miłości. Sukanek opisuje swój problem, który sugeruje po raz kolejny niepokojące symptomy wymagające specjalistycznej interwencji.
Justyna, mam dwadzieścia trzy lata i jestem uzależniona od miłości. Zawsze myślałam, że skoro w moich żyłach płynie krew alkoholika, to i ja będę miała podobny problem. Jak się jednak okazało, bywają o wiele gorsze uzależnienia. Między innymi można kochać kogoś za bardzo. Mam dwadzieścia jeden lat, moje myśli samobójcze się nasiliły. Mieszkam z chłopakiem, który mnie nie kocha, który nawet nie chce na mnie patrzeć, który nienawidzi mnie z całego serca i ja to czuję.
Szanowni Państwo, w tym tygodniu światło dzienne ujrzała afera pandoragate. Afera, która wstrząsnęła światem polskiego internetu. Afera o tak dużej skali, że chyba w ciągu ponad trzydziestu lat istnienia polskiego internetu podobne zdarzenie nie miało miejsca. Główny bohater tego materiału, Stuart Barton, który ma skrócony pseudonim Stuu, wykorzystywał swoją pozycję, swoją popularność do tego, by, jeżeli oczywiście te doniesienia okażą się prawdziwe, by wabić młode dziewczyny. W tym wypadku muszą być podjęte zdecydowane działania, dlatego postanowiłem, że złożę i wczoraj dokonałem złożenia zawiadomienia do prokuratury o, o możliwości popełnienia przestępstwa właśnie w tej sprawie. Dziękuję Państwu bardzo.
Tymczasem przenieśmy się na chwilę i poznajmy świadomość seksualną Polaków poza internetem.
Toaletę ojciec dzieci zbił z desek na podwórzu.
Ubikacja jest na podwórku i
Taki wychodek.
taki wychodek, tak.
Mają ośmioro dzieci. Więcej nie planują, chociaż poprzednie też nie zawsze były planowane.
No to może bywa wpadki. Człowiek nie pomyślał wcześniej, żeby się zabezpieczyć.
I liczył na lepszą przyszłość.
A została miska ryżu. Zobaczmy, jak sytuacja w zakresie edukacji seksualnej wygląda na Zachodzie.
Dziewięcioletni uczniowie tej szkoły w Halle już nie mogą się doczekać rozpoczęcia zajęć. Jeszcze tylko chwila i będzie można zaczynać. Dzieci dobrze wiedzą, jak zbudowana jest kobieta, a jak mężczyzna. Raczej utrwalają sobie wiedzę, a nie dopiero ją zdobywają. Jak to wygląda? Jak bułeczka. Edukacja seksualna właściwie nigdy się nie kończy i dlatego im wcześniej się rozpocznie z dziećmi i młodzieżą rozmawiać na pewne tematy, tym lepiej.
Hört eigentlich nie auf. Und das heißt, bei bestimmten Themen kann man eigentlich gar nicht früh genug ähm, mit Kindern und mit Jugendlichen über dieses Thema sprechen.
Oczywiście zawsze trzeba brać pod uwagę ich wiek.
Natürlich dem Alter.
Choć można dużo elokwentniej.
Nie jestem śmieciem jak Ferrari, Robak i ten cios, co w trójkącie z małoletną, no z małoletną, młodą, nie, dziewiętnastolatną, tylko na tym nagraniu dwie knagi tam, wiesz, bierze do buzi, nie?
Ty imbecylu. Jak się poznałem z Nikolą, była przy tym moja partnerka.
Pół, pół. Dziewczyny już powiedziały, jakiego masz, ty malutkiego, ty.
Nie zmienimy świata, jego otwartości. Średniowiecze już minęło. Seksualność nie jest niczym złym. Zła jest nieumiejętność korzystania z niej. Chciałbym się kiedyś obudzić w szczęśliwym i świadomym kraju, gdzie zarówno rodzice, jak i dzieci mają świadomość siebie, swoich potrzeb, swoich ograniczeń. Tak jak na tym zepsutym zachodzie. Obudź się, Polsko. To twój średniowieczny mindset jest za to współodpowiedzialny. Jak zakryjesz oczy, nie znaczy, że problemu nie ma. To znaczy tylko tyle, że przespałaś. Społeczeństwo wyedukowało się we własnym zakresie. Namaste.